Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem trochę omówić oraz podzielić się moją opinią na temat najnowszego albumu Kid Cudiego INSANO. Kid Cudi to hip-hopowy artysta, który swoją popularność zdobył pod koniec lat dwutysięcznych poprzez różne współprace muzyczne z Kanye Westem oraz dzięki swojej fenomenalnej płycie Man on the Moon: The End of the Day, która według mnie jest jedną z lepszych debiutanckich hip-hopowych albumów lat dwutysięcznych. Na przestrzeni kolejnych lat Kid Cudi wypuścił bardzo dużo dobrych albumów, między innymi. Kids See Ghosts z Kanye Westem, który według wielu jest najlepszym w jego karierze, a sama płyta otrzymała nawet ocenę dziesięć na dziesięć od znanego amerykańskiego krytyka Anthony'ego Fantano. Kid Cudi stworzył po niej jeszcze dwa solowe albumy, czyli trzecią część Man on the Moon oraz Entergalactic. I tak przechodzimy do jego najnowszego projektu, czyli INSANO, który był zapowiadany już od jakiegoś czasu, a swoją premierę finalnie miał dwunastego stycznia tego roku. Album rozpoczyna intro Often I Have These Dreams, który według mnie jest naprawdę fajnym, klimatycznym wprowadzeniem w płytę. Możemy usłyszeć tutaj D J Drama, z którym Kid Cudi współpracował podczas tworzenia tej produkcji. Następnie dostajemy piosenkę Keep Bouncing, która według mnie jest ogólnie dobrą piosenką, aczkolwiek refren na niej brzmi, jakby Kid Cudi trochę nie miał pomysłu, a zarazem próbował się trochę dopasować do muzycznego trendu, który polega na ciągłym powtarzaniu jednego słowa jako refren piosenki. I mimo że często jest to wykonane dość dobrze, to na tej piosence brzmi to trochę słabo. Na utworze Get Off Me dostajemy pierwszą gościnną zwrotkę na tym albumie, dokładnie od Travisa Scotta. I zwrotka Kid Cudiego aż tak bardzo mi nie siedzi. Moim zdaniem lepiej zaprezentował się na niej Travis Scott. Podoba mi się ostatnia część tej piosenki, gdzie Cudi i Travis zmieniają się co jeden wers, a największym minusem tej piosenki jest D J Drama, który gada jakieś niepotrzebne, corny rzeczy, które brzmią jak te, które D J Khaled stosuje u siebie. Utwór Most Ain't Denny's posiada naprawdę świetny beat, aczkolwiek moim zdaniem mógłby być o wiele lepiej wykorzystany przez Kid Cudiego. Następnie przechodzimy do Whoa, czyli piosenki, której byłem chyba najbardziej ciekawy, ponieważ ostatnio rzadko dane nam jest usłyszeć A$AP Rockiego i absolutnie się nie zawiodłem, ponieważ wykonał on swoją robotę w stu procentach fenomenalnie. Następnie Electrowave Baby oraz A Tale of a Night, które nie przykuły tak naprawdę mojej uwagi niczym szczególnym i gdyby nie było ich na albumie, to chyba nie zrobiłoby to żadnej różnicy. Po nich mamy Cool Life, które jest po prostu dobrą, solidną piosenką oraz bardzo spokojny, chillowy utwór Too Damn High z bardzo fajną gościnną zwrotką od Lil Yachty'ego. At the Party to utwór, który wyszedł już jakiś czas temu i był singlem promującym album. I mimo że jest dość dobry, to po połączeniu takich artystów jak Kid Cudi, Travis Scott i Pharrell Williams spodziewałem się o wiele więcej. Generalnie dobry beat i produkcja, zwrotkę Travisa Scotta uważam jako najlepszą, ale cały czas czuję jakiś niedosyt. Mister Coola to moim zdaniem jeden z najlepszych utworów na tej płycie, z solidnym, mocnym beatem, bardzo dobrze zarapowany przez Kid Cudiego. I szczerze mówiąc, to samo mogę powiedzieć o piosenkach Freshy i Tortured. Bardzo dobre piosenki w typowym dla Kid Cudiego stylu, który nigdy nie zawodzi. X and Cudi posiada sample z piosenki Orlando od XXXTentaciona i mimo że nie jestem jakimś fanem muzyki Xa, to moim zdaniem Kid Cudi naprawdę dobrze wykorzystał ten beat.
Przechodząc dalej, w utworze Seven, szczerze mówiąc, nie jestem jakoś specjalnie crazy na punkcie zwrotki, którą dał nam Lil Wayne, jak i zresztą ogólnie muzyki, którą ostatnio on sam wydaje. Mimo wszystko Seven nie jest złe, ale również nie zrobiłoby to dużej różnicy, gdyby po prostu jej nie było. Pod koniec projektu INSANO dostajemy dużo solidnych tracków, takich jak Roger Boys z Young Thugiem, który dał niesamowitą zwrotkę, Porsche Topless, która według mnie jest jedną z lepszych piosenek na tej płycie. Ogólnie, mimo tego, że sam projekt w sobie nie jest zły, to uważam, że spośród trzech płyt, które wydał Kid Cudi w tej dekadzie, czyli Man on the Moon trzy, Entergalactic oraz INSANO, ta trzecia jednak jest najgorszą. Druga część albumu według mnie jest solidniejsza i o wiele bardziej mi się podobała niż pierwsza. Mimo że na albumie pojawia się dużo dobrych piosenek, to moim zdaniem styl Kid Cudiego, którego nie zmienia już od długiego czasu, robi się już trochę monotonny. I nawet mnie jako fana Kid Cudiego, szczerze mówiąc, niektóre momenty na tym projekcie znudziły, ale na pewno znalazły się tutaj piosenki, do których będę jednak wracał. Jakbym miał wystawić mu jakąś ocenę końcową, to byłoby to coś około sześć na dziesięć. Ja już się z wami żegnam, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrybowania i cześć!